Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Agent Hugo Lemon Twist. Lecimy sobie do drugiego zestawu misji, drugiej krainie. Skoczna dżungla. Okej.
Okazuje się, że doktora Hypno trudniej namierzyć niż sądziliśmy. Podążaj jego śladem, nie ma czasu do stracenia. Uprzedzam jednak, dżungla to niebezpieczne miejsce. Doktor Hypno uwięził i zahipnotyzował tam zwierzęta, które są o wiele groźniejsze od jakichkolwiek spotkanych przez ciebie wcześniej. Na co czekasz? Na zaproszenie? Ruszaj, agencie Hugo!
Okej, nie ma sprawy. Wyruszę więc prosto do niebezpiecznej dżungli. Zupełnie sam. Nie tak do końca sam. Lepiej ruszajmy już w drogę. Idziemy?
Ta wiadomość ulegnie samozniszczeniu za 5, 4, 3, 2, 1.
Jakbym nie wiedział.
No tak, podobny motyw na początku misji.
Powodzenia!
Nie wiem, czy to już jest jakiś inny kombinezon, czy nie. Bo w końcu nie sprawdzałem.
Agencie Hugo, uważaj! Roślina Kłap Kłap została stworzona przez doktora Hypno jako zabójcza strażniczka. Nie podchodź za blisko!
No, nawet nie będę próbował <clears throat> z nią walczyć, bo nie powinno za nią być żadnych cytrynek, skoro trzeba się nie zbliżać. Dobra, jeszcze minimalnie ściszyłem grę i udało mi się jeszcze troszkę podgłośnić mikrofon, więc wydaje mi się, że teraz już dźwiękowo będzie tak jak trzeba, mam nadzieję. A jednak dają cytrynki. Dobra, to wracamy. Gdzieś była. Tak, i jeszcze wcześniej. O. Najlepszy atak. Spin w powietrzu, jak nic. Nie sprawdzałem jeszcze tych kombinezonów, ale to jest chyba ten, co mieliśmy. Ale jeszcze gdzieś to sprawdzę w którymś z przyszłych odcinków. I sprawdzimy je. Może jakieś nowe się jeszcze odblokują, na pewno. Wierzę, że nie. Więc lecimy z drugim odcinkiem dzisiaj z Agenta Hugo i będzie jeszcze Shrek 2 wieczorem. Pierwszy odcinek. Ci są pewnie dosyć mocni.
To było fajne.
Ostrożnie!
No, nie da się tam iść. Nigdzie w bok.
Iha!
O, i tym razem jesteśmy w tej kuli. Chyba pierwszy raz. Coś mi się wydaje. W samej grze. I minikoptera też jeszcze nie było. Uuu, straciłem życie.
Spróbujmy jeszcze raz. Powodzenia!
Całkiem.
Iha!
No. Nie jest to takie banalne w sumie. O, nie ma double jumpa, będąc w kuli. Dobrze wiedzieć. No i znowu przegrałem.
Następnym razem na pewno się uda. Powodzenia!
Trochę słabo z mojej strony. Teraz dobrze idzie. Nie zepsuj tego. No. I jedne sprawiałem, że wpada się na następne. Dobra, muszę wrócić w ogóle po te cytrynki. O, myślałem, że się tu zmieściłem. Koło tej skrzynki. No teraz zepsułem faktycznie. Okej. No chcę pozbierać te baterie, zanim wrócę w tamto miejsce, żeby czasem nie wybuchnąć.
Trole górą!
Dobra. O, chwilę ich nie było. O, chyba nowi przeciwnicy rzucający w nas. Takich jeszcze chyba nie było. Ale też nie ma cytrynek za nich. Trochę kiepsko. No, teraz lawa nas zraniła. No i znowu motyw z kulą. No tak, super. To wszystko, co zebrałem z tych bateryjek, to straciłem zaraz później. Nieco później. O, ciekawe, czy da się wypaść za mapę tutaj do lawy. Nie będę specjalnie próbował. To było ładne. Tu już jest wyjście. Jedziemy jeszcze tu. O, bardzo ładnie. Bardzo ładnie, mamy prawie cały pasek życia. Więc raczej ciężko, żebyśmy nie dojechali do końca już. Tym razem, no za pierwszym razem. Tak jest.
Nikt mnie nie pokona!
No, tu powinny być ukryte cytrynki, gro. Nie doceniła mnie ta gra teraz. Wow, ta kamera.
Ostrożnie!
No nie ma tu już żadnych. Ale zbliżamy się i tak do końca misji po 8 minutach. Więc zdecydowanie najdłuższy poziom jak do tej pory. Chociaż też ponad minutę straciłem na dwóch nieudanych próbach w kuli wcześniej. Dobra, wskoczyłem. Dlaczego tu nie ma żadnej cytrynki w nagrodę? Zostało 10 teoretycznie jeszcze w tej misji. Więc tutaj ostatni checkpoint. O, tu jest pudełko. Ale okej, gościu nie atakuje, tak kiedy nas zobaczy, tylko co ileś sekund. No dobrze. No, wychodzimy, ponieważ są wszystkie cytrynki. Bardzo mnie to cieszy.
Świetnie!
Więc czas na drugi poziom w tej krainie. O, tym razem zdaje się jeszcze więcej cytrynek do zdobycia.
Powodzenia!
I kolejny nowy mob, kret. No dobra, to tylko chyba element wizualny. Tutaj są kopce, ale nie ma w nich mobów akurat. Nie w każdym są. Mało którym w zasadzie są te krety. Ale fajnie, fajnie, że też zadbali o to, żeby pokazać, że tu też inne mieszkają. Dobra, gościu w nas rzuca. No. No jak dostaję przez skrzynkę trochę? Chyba to jest nie fair. O, czy dostaję heady? Nie zauważyłem. Czy... Gdzie on mnie trafiał w ogóle? Okej, prawie przegrałem. Ale prawie.
O. Poczekajmy na platformę i jedziemy. Kolejny kret. Tutaj był jakiś chyba bonusowy room. Nic. O i teraz chyba nie dostawaliśmy damage'a. O, teraz mnie walnął. Jeszcze właśnie. Jak na złość te bomby tutaj są.
Następnym razem na pewno się uda. Powodzenia!
Nie dało się uniknąć teraz. Myślałem, że odskoczyłem, a tu nic z tego. Nie wiem, oczywiście można by było sobie najpierw je zdetonować, potem uciec, walczyć z kretem, znowu tym tutaj za bombami. Ale walczyć można na różne sposoby. Wow. Już myślałem, że zniknął, ale baguje się teraz. Dobra. Na szczęście nie całkowicie się baguje. Teraz znowu oberwałem.
Ostrożnie!
A właśnie, teraz są te kolce. Na górze jest skrzynia? Jak miałbym tam wejść? O, jakoś tam pewnie wejdziemy, bo też ten przeciwnik nie
Trole górą!
właśnie do mnie strzela.
Ale nie wiem. Na razie chodźmy po prostu do przodu. Chyba że tam na górę się nie da iść. No to był tylko wystrój tego miejsca w poziomie. Okej, to było fajne. Trzeba uważać już na te miejsca na górze, bo cytrynki już tam pływają. To już jest no, nie sam początek gry. Wprawdzie drugi odcinek, ale jednak no, poziomy już te są dłuższe, te poziomy już są dłuższe. Mogę jakoś uciec? Dobra, mogę. Tu jest jeszcze pudełko. O to chodziło. Tutaj więcej tych bomb już nie mieliście. Udało się. Tu jakoś można wejść na górę. Zapewne. Tylko którędy? Tutaj? Tak.
Ostrożnie!
Tutaj aż się prosiło o tego typu atak. I przekroczyliśmy właśnie przed chwilą barierę 100 cytrynek w tej misji.
Ostrożnie!
Dobra, jesteśmy w tych butach jesteśmy mega odporni na te wszystkie skrzynki.
Trole górą!
To są chyba najmocniejsi przeciwnicy w sumie. No nie zawsze da się do nich dotrzeć, o tak jak teraz na przykład. <clears throat> I jeszcze dość celnie rzucają, trzeba im to przyznać. Dobry timing. Ale tutaj oberwałem, ale jest i tak dużo bateryjek. O, tu jeszcze kret. No dobra, ale jak... Aha, tutaj. Już myślałem, że gdzieś na górze jest ten panel i jednak da się tam wejść. Nie wiem, czy da się rzucać cytrynami w przeciwników. Kojarzę taki motyw, ale może nie z tej gry. Może coś pomieszałem. Może dopiero będziemy mogli. Bo nie uczyli nas na razie tego ci goście z biura tajnego. No i udało się zdobyć wszystkie cytrynki po raz kolejny. Zobaczymy, ile trwa poziom trzeci. Jeśli jest długi, no to przeniesiemy go sobie już na następny odcinek.
Świetnie!
120, no to zrobimy go jeszcze w tym odcinku, zdaje się.
Powodzenia! Iha!
Od razu mamy kulę. Te kolce no, chcą przeszkodzić mocno. O, fajnie. Bardzo fajny początek poziomu.
Górą!
Więc będzie odcinek około pół godziny trwał ten dzisiejszy, tak jak ten poprzedni. I jeśli wszystkie krainy będą miały po 3 poziomy mniej więcej takiej długości, to pewnie będę chciał je przechodzić. Okej, troszkę oszukałem. Okej, niestety straciłem w tym momencie dobrych parę minut nagrania. Odzyskałem jedynie ostatnią minutę tego, co niestety tego, czego nie zobaczycie. Więc musiałem jeszcze raz wejść do poziomu. Na szczęście mogłem wejść bezpośrednio tutaj do tego trzeciego poziomu tej krainy i muszę przejść jeszcze raz niestety, więc żałuję. Wiąże się to niestety z tym, że źle obliczyłem, ile mam miejsca po prostu na dysku i zawaliłem, więc muszę <laughs> jeszcze raz nagrywać. Byłby film też dzięki temu dużo wcześniej, a tak to będzie mniejszy odstęp między tym odcinkiem a odcinkiem ze Shreka 2. Lecimy dalej. Komentarza niestety nie odzyskam, a szkoda, bo fajnie mi się mówiło. Teraz troszkę też z kontekstu jestem wyrwany, ale damy radę jakoś, damy radę. Kolejny etap z kulą. Nie wiem, czy już takowy był w tym poziomie, ale wcześniej na pewno. I dokładnie tutaj nie było żadnych cytrynek.
Nikt mnie nie pokona!
Zdobyłem wszystkie cytrynki podczas tamtego przejścia. Mam nadzieję, że teraz też się to uda, żeby wam wszystkie pokazać. Więc niestety parę minut tego poziomu będzie musiało być nagrane jeszcze raz i właśnie się tym zajmuję. Ale mam nauczkę, żeby pilnować jednak to miejsce na dysku i całkowicie go opróżniać, że tak powiem, przystosowywać na nowe filmy, a ja też mam taką przypadłość, że lubię długo trzymać filmy nagrane na dysku. W przypadku, gdyby po prostu coś się z nimi stało już po samym wrzuceniu, typu, że musiałbym coś wycinać z tego filmu, albo o, tutaj właśnie jest ta cytrynka taka ukryta i tam, gdzie ten przeciwnik był, to też bardzo ukryte. Tutaj mówiłem, że pewnie od tego momentu już jest troszkę trudniej zdobywać wszystkie cytrynki i może się nie udać, ale w tym poziomie akurat się to udało.
Okej, no. Więc lubię te... Okej, dzik. No więc lubię te filmy trzymać trochę dłużej, żeby móc je sobie ładnie zedytować, jeśli byłaby taka potrzeba, jeśli zaszłaby taka potrzeba. Dobra. Dobra.
Ostrożnie!
Straciłem na chwilę poczucie kierunku. Tutaj mamy jeszcze cytrynkę.
Ostrożnie!
I tutaj. I teraz już na górze. Aha, i tu jest przeciwnik, który może nam mi bardzo nie przeszkadza, ale cytrynkę zostawi w nagrodę za pokonanie go. W zasadzie to gra nagrodzi za pokonanie go. I jeszcze raz na górę. O właśnie. Udało się zrobić unik, ale bomby. Okej, od bomb też. I tu jest kolejny taki motyw właśnie z tą kulą, gdzie turlamy się w dół i są duże zakręty. Podoba mi się ten motyw, przyznam. Drugi raz już jest w tej misji. Ostatnią minutę z tamtego nagrania zostawię. Też nawet z samej ciekawości, ile mi zajęło przejście poziomu tego po prostu za drugim razem. Czy jest jakaś różnica, czy bardzo podobnie się to czasowo rozkłada. Więc za chwilę usłyszycie przeszłego mnie i przeszły ja też zakończy odcinek, także będzie tak nietypowo dzisiaj pod tym względem.
Trole górą!
Dobra, tutaj mamy jedynie panel, nie ma cytrynek na górze, ale tutaj jest ich dużo, jak widzicie. Przeciwnik nas wita serdecznie. I to już jest chyba miejsce, tak, to jest moment, w którym się usłyszymy za chwilę z przeszłym mną, więc dobra, na wszelki wypadek jeszcze wezmę tutaj wszystko, ale to zaraz będziecie widzieć, więc oddaję głos przeszłemu mnie i widzimy się w Shreku 2 za dobrych kilka godzin.
No tu już będzie chyba koniec misji. Tu widziałem sporo cytryn.
Ostrożnie!
Można jeszcze wyżej skoczyć? Nie, nie można, okej. No musiał jeszcze mnie na koniec walnąć. Dobra, jest 120 na 120.
Dobra robota!
Także kolejny poziom, kolejna kraina z stuprocentowymi zdobyczami, jeśli chodzi o cytrynki, więc mamy kolejny kombinezon w aktach tajnego agenta. Dobra, więc to jest po prostu pewnie tak powiedziane ładnie napisane, a gdzieś można go wybrać pewnie, więc jakoś to jeszcze zobaczymy.
Powodzenia!
A jak na razie żegnam się z wami, do zobaczenia, no i cześć. No, Hugo, ustaw się ładnie. Dziękuję. Na razie.